Witam serdecznie, nazywam się Paweł Sibielski, Auto Alex i chciałem nasz nowy produkt, który mamy do sprzedania, przedstawić. Jest to przyczepa kempingowa Burstner model 470. Jest to przyczepa z 2007 roku, przywieziona z Niemiec, a jest to niemiecka przyczepa, ale tak naprawdę była zarejestrowana poprzednio w Danii. Ale my ją przywieźliśmy z Niemiec. Pokażę Wam, jak ta przyczepa wygląda, co jest w wyposażeniu, więc zapraszam. Zacznijmy od tego. Tutaj mamy gniazdo prądowe. W tej chwili jest przyczepa podłączona, więc wszystko, co w środku ma działać, wszystko działa. Tutaj mamy na przykład schowek, który jest umieszczony bezpośrednio pod łóżkiem, czyli jak wejdziemy do środka, to pod tym schowkiem mamy całe łóżko, ale to o tym później pokażę Wam w środku. Zaś z przodu mamy tak zwany bagażnik i tutaj mamy umieszczone wszelkiego rodzaju przewody, ktoś zostawił konewki, znajdą się nawet, lusterka akurat są nasze, konewki, różnego rodzaju klucze, linki do przedsionka, także cały bagażnik, to co powinno się znajdować w bagażniku. Tu jest oczywiście też miejsce na butle, a w środku mamy jeszcze przewód z końcówką na polską butlę, jak to się nazywa? Jeszcze raz, panie operatorze? Głośno może.
Reduktor.
Reduktor. Reduktor. Zapomniałem słowa, brakowało mi słów. Zapraszam dalej. Jest to oczywiście już przyczepa z stabilizatorem jazdy. Jest tutaj ręczny, jest to kółko oryginalne, które było bardzo fajnie się ta przyczepa prowadzi, tym bardziej, że miałem okazję z nią przejechać 870 km na kołach. Praktycznie ją nie czułem. Może też dlatego, że mocnym samochodem jechałem, ale mniejsza z tym. Tutaj mamy drugi bagażnik zewnętrzny, który też jest pod drugim łóżkiem. Tam się znajdują wszystkie te gadżety, które mamy do przyczepy. Kolejna sprawa, tutaj mamy na wodę zbiornik i tędy się nalewa wodę. Fajne jest to, że zewnętrzne wyjście pozwala na to, że możemy szlaufem nalać wodę, a nie musimy, lub konewką, który mamy z przodu. Zakręcamy, zamykamy sobie na kluczyk. I to wszystko. Przyczepa jest wyposażona w mover, czyli możemy ją sobie pilotem sterować, podjechać pod przyczepę, nie musimy jej pchać ani nic, jest to dość duże ułatwienie. Tutaj mamy drobny problem z tym moverem, ponieważ on działa jak najbardziej, pilot, wszystko jest tak jak trzeba. Niemniej jednak ten mover z tej strony został uszkodzony, chodzi o trzymanie tego movera. Prawdopodobnie stało się tak, że mover był załączony, ktoś podczepił przyczepę i z nim chciał jechać, dlatego ten mover się uszkodził. Mimo tego, że on działa, fajnie by było, żeby ktoś sobie zaprowadził do kogoś sprytnego, żeby to po prostu zamocował prawidłowo tak, jak powinno być. Zapraszam Was do środka, do przyczepy i tam Wam opowiem całą resztę, jeżeli chodzi o wyposażenie.
W środku jest bardzo jasną przyczepą. Wszystkie materiały, które są użyte, no powiem tak, są różne przyczepy. Na przykład Hobby bym sklasyfikował w grupie na przykład Volkswagena, czyli taka popularna przyczepa, owszem, z dużą dostępnością materiałów, części zamiennych i tak dalej, ale jest klasowo nieco niżej. Burstner, tutaj już podchodzimy w Audi, w Mercedesa i faktycznie jakość materiałów użytych do wykonania tego przyczepy jest naprawdę na wysokim poziomie. Wszystko jest takie, trzyma się kupy. Te wszystkie przyciski, te szafki faktycznie jest zrobione z materiałów takich jak trzeba, ale nie o tym będę opowiadał. Co jeżeli chodzi o wyposażenie? Na przykład mamy okap, mamy oczywiście trzy palniki gazowe, mamy też zlew. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy oczywiście oświetlenie, dodatkowe gniazdo, te wszystkie rolety, moskitiery, to wszystko tutaj jest i to wszystko działa. Co my tu jeszcze mamy? A, z tej strony się otwiera. Tutaj mamy nawet zapalniczkę do gazu, a to zaraz powiem o wyposażeniu dodatkowym, bo tu wszystko tak naprawdę jest. Tutaj mamy szafeczkę. Tutaj mamy zbiorniki dwa na śmieci. Mamy mikrofalówkę. Tutaj pod spodem mamy właśnie ten reduktor, który mówiłem, do polskiego gazu. Nawet mamy coś takiego do grillowania, nowe, nieużywane. I tutaj mamy też kurki do gazu, czyli tutaj sterujemy całym gazem, odkręcamy, żeby chodziła nam na przykład lodówka czy ogrzewanie. A propos lodówki, lodówkę możemy obsługiwać w trzech trybach, czyli możemy ją obsługiwać z akumulatora, z gniazda 220 lub na gaz. To jest bardzo wygodne, bo tak naprawdę nie potrzebujemy prądu do tego, żeby nam się chłodziło. Przejdziemy do łazienki. Łazienka jest w 100% w oryginale, jest kompletnie wyposażona. Tutaj mamy toaletę, mamy też prysznic. Wystarczy, ja już tam nie będę się pakował. Tutaj mamy prysznic, który po prostu się wyciąga tą słuchawkę i możemy się myć. Szafki oryginalne, światło w środku, jest też dodatkowy szyberdach, który możemy otworzyć. Co jest też fajne, to co ja lubię, czego mimo wszystko jest, że jestem na wakacjach, telewizję lubię oglądać. Mamy telewizję i mamy już wszystkie programy. Czyli mamy, omijamy jedynkę i dwójkę, mamy Polsat, TVN się znajdzie, wszystkie polskie programy, które są w Polsce, wszystkie chodzą, także ponieważ telewizor jest z DVB-T, także możemy go używać non-stop.
A bracia potrzebują.
Tutaj mamy pilota od movera. Także tak jak mówiłem, on działa. Jego sobie możemy włączyć i tą przyczepą podjechać do przodu, do tyłu, skręcić nią, podjechać pod sam samochód, żebyśmy faktycznie nie musieli ciągać tej przyczepy. Także on jest i to faktycznie działa. Co jeżeli chodzi o resztę wyposażenia? Otóż mamy tutaj klimatyzację, która teraz de facto chodzi. Stąd leci nam chłodne powietrze. Pilot do klimatyzacji jest w tym miejscu, więc on jest wyciągany. Czujnik od klimatyzacji jest zaraz za telewizorem, więc trzeba odsunąć telewizor i tym się steruje całą klimatyzację. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie, sterownik od klimatyzacji, cały system jest umieszczony tutaj, ale właśnie jeżeli chodzi o to dodatkowe wyposażenie, mamy wszystko. Mamy przedsionek, mamy podłogę do przedsionka, mamy tak naprawdę wszystko. To przyczepą można w tej chwili wyjechać na wakacje, bo nawet mamy cały zestaw sztućce, przepraszam, sztućce, tutaj mamy talerze plastikowe, mamy kubki, mamy kieliszki, tutaj mamy patelnie, garki, wszystko tak naprawdę, żebyśmy mogli już stąd od nas z placu prosto jechać na urlop. A tutaj znajdziemy wszystkie sztućce, otwieracz do wina, wszystko jest. Słuchajcie, jeżeli szukaliście takiej przyczepy, Aleksandrów Łódzki, Wierzbińska 92. Ta przyczepa jest kompletnie wyposażona do tego, żebyście mogli od nas prosto jechać na urlop. Zapraszam serdecznie. A, i jeszcze zapomniałem jedną rzecz powiedzieć. Oprócz tego, że jest klimatyzacja, mamy podgrzewaną podłogę, czyli możemy sobie mieć ciepło pod nogami.